Witam i na wasze zdrowie. E, Dzisiaj następny temat, e, co spadające liście i rynna mają
Wspólnego. Tak jest, dzisiaj taki troszeczkę przykład chcieliśmy wam powiedzieć. Jest jesień, zaczynają spadać liście wszędzie, macie dach, są w środku rynny i w pewnym momencie jest taka ilość tych liści, że ta rynna zostanie zatkana całkowicie. Teraz przychodzi deszcz. Co się dzieje? Woda nie może spłynąć już przez tą rynnę, czyli po prostu zaczyna się przelewać bokami, zaczyna wam zalewać cały dom, cały chodnik, który tam jest, przecieka do piwnicy, robi szkody, wchodzi w fundament, wchodzi w cegły, czy w drzewo, zależy z czego jest dom zbudowany i po prostu jest problem. Co teraz w naszym organizmie może też takiego się dziać? Ponieważ mamy układ limfatyczny. Mamy układ krwionośny i limfatyczny. Krwionośny doprowadza nam składniki odżywcze, a limfatyczny wyprowadza, można powiedzieć, kupy i siusiu naszych komórek, czyli produkty, które zostały przetworzone, czyli to jest jak gdyby ta kanalizacja, ta rynna. Jeżeli teraz pijemy za mało wody, jemy bardzo dużo produktów śluzujących, szczególnie nabiał, tutaj na to uczulam, co się dzieje?
verstopping.
Zaczyna się zatykać i w tym momencie nie potrafi to już wszystko odpływać, robią się zastoje, czyli tak zwane zalewki. Zaczyna nas zalewać po prostu ta cała woda, która nie może przez tą rynnę spłynąć, czyli w tym wypadku limfa. Mogą się powiększać różnego rodzaju węzły chłonne, będą się robiły bóle wokół tych węzłów chłonnych tu i tam, takie sztywnienia mięśni różnego rodzaju, taki ból za łopatką bardzo taki systematyczny, który ciągnie tutaj do góry, do szyi, do głowy potrafi ciągnąć, tutaj te obojczyki. To jest bardzo charakterystyczne właśnie. W tych miejscach robią się największe zastoje. Niekiedy jest taki ból z tyłu w plecach, że nie można na przykład oddechu pełnego aż wziąć, tak boli. To też jest taki zastój limfatyczny, który tam powstał.
E, Jakie możliwości mamy, jakie możliwości są na ten sygnały, symptomy, które wasze ciało daje do wam. Pierwsza rzecz. Ile razy dziennie wy macie jedzenia? Ile ilość leży na talerz? Jaki E, kwaliteit
Jaka jakość jedzenia?
jest na wasz talerz? Czy wy dajecie wasz spijsverteringskanaal vakantie?
Układowi trawiennemu jakieś małe wakacje.
Albo troszeczkę więcej wakacja? Ile wy pijecie dziennie? Ja nie mówię tutaj od woda ognista, ja te, tutaj też nie mówię od kawa, też nie mówię o tej czarna herbata, ja mówię tutaj od czyste, zdrowe woda. I najlepsze by było, kiedy wy pijecie półtora godziny przez wasze jedzenie, plus minus pięćset mililitrów ciepłej wody, to znaczy temperatura trzydzieści siedem do maksymalnie czterdzieści stopni Celsjusza i pić to i zobacz, co zostało później. Spróbuj ten test na jeden tydzień na przykład. I ile ruch wy macie dziennie? My mamy mały dom. W tym moment nie idziemy na dwór. Ale mamy ruch każdy dzień, bo robimy ćwiczenia.
Tak.
Ćwiczenia również jest ruch. Są bardzo duże kanały na YouTube, też na polskiego język, które wam daje doskonale ćwiczenia domowe i też bezpieczne ćwiczenia. Ale jakie kanały to są? Proszę zobaczcie sam, bo wy wiecie więcej słów na polskiego języka niż ja umiem.
Tak jest. Także to wszystko jest ważne, co tu teraz powiedziała, żeby po prostu nasza limfa mogła dobrze krążyć, czyli żeby po prostu te liście, czyli te odpady, ponieważ te liście to są odpady, które nasze komórki wysyłają, nie zatkały nam naszej rynny. I żeby wszystko mogło ładnie spływać, i żeby nie robiły się zastoje, i żeby nie powstawały szkody. Bo taki zastój czasem może wywołać też nawet i nowotwora niestety, ponieważ te toksyny gdzieś w pewnym momencie się zaczną składać, jeżeli one nie mogą odpłynąć. Także miejcie to na uwadze. Tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu, co wy robicie na tę informację, co on i ona już mówił, to wszystko zależy od waszej ręce. Kiedy wy nie macie zaufania, no to zobacz na innych kanałów. Kiedy macie zaufanie, spróbuj sam ten test i pisać, e, piszcie, co, e, co wy czujecie każdy dzień, również kiedy wy robicie na przykład jeden albo dwa dni post. Dobra, pa!